Znamy termin powstania nowej siedziby Wojsk Obrony Terytorialnej w Radomiu. Trwają rozmowy na temat organizacji w Radomiu pokazów Airshow dwa tysiące osiemnaście. Budżet do poprawki? Regionalna Izba Obrachunkowa wzywa Radę Miejską do naprawy błędu.
Ja, żołnierz Wojska Polskiego.
Wojska Obrony Terytorialnej na stałe w Radomiu. Taką deklarację na konferencji prasowej złożył wiceminister Obrony Narodowej Wojciech Skurkiewicz. W Radomiu swoją siedzibę ma mieć dowództwo brygady wraz z pododdziałami dowodzenia, czy między innymi wsparciem logistycznym.
Docelową liczebność brygady określiliśmy na ponad cztery tysiące żołnierzy. Jeśli chodzi o sześćdziesiąty drugi batalion, to będzie to około siedmiuset pięćdziesięciu żołnierzy, w tym siedemdziesięciu żołnierzy zawodowych.
Batalion rozpocznie funkcjonowanie w drugiej połowie tego roku. Struktury batalionu mają zostać uformowane w lipcu i w sierpniu, a całość rozpocząć działania we wrześniu. Już działa z kolei szósta Mazowiecka Brygada Obrony Terytorialnej, na razie w Warszawie, choć docelową siedzibą ma być Radom.
Radom naprawdę ma bardzo duży potencjał i tak naprawdę, żeby nie tracić tego potencjału, to żołnierze z Radomia, kandydaci, czyli żołnierze obrony terytorialnej rozpoczną już szkolenie tak naprawdę wyrównawcze, a potem kolejne szkolenie w miesiącu kwietniu, maju, tak naprawdę już tego roku. Oni się będą już szkolili, także w momencie, kiedy osiągnie możliwość przeniesienia batalion najpierw, a potem brygada, to już będą żołnierze wyszkoleni, dający możliwość funkcjonowania jako pełnowartościowy żołnierz obrony terytorialnej.
Żołnierze mają stacjonować w nowej siedzibie brygady w Radomiu na terenie czterdziestej drugiej Bazy Lotnictwa Szkolnego. To właśnie na Sadkowie w ciągu dwóch, trzech lat mają powstać nowe budynki W O T u.
Będą to nie tylko obiekty sztabowo-biurowe, ale również będą to obiekty magazynowe, będą to również obiekty, będą to również garaże, także no, inwestycja, która będzie prowadzona ze sporym rozmachem.
W dwa tysiące osiemnastym roku mamy poznać projekty budynków, będą także trwały proceduralne przygotowania do inwestycji. W dwa tysiące dziewiętnastym roku z kolei mają się rozpocząć prace budowlane. Budowa nowej siedziby dla Wojsk Obrony Terytorialnej to, jak podkreśla wiceminister Skurkiewicz, konieczność, choćby ze względu na duże zainteresowanie formacją.
Jest bardzo duży potencjał Radomia i całego regionu, jeżeli chodzi o, o osoby, które chcą służyć ojczyźnie w Wojskach Obrony Terytorialnej. Na obecną chwilę Wojskowa Komenda Uzupełnień w Radomiu ma już bez jakiejkolwiek zachęty dodatkowej ponad osiemset chętnych do służby w Wojskach Obrony Terytorialnej, z czego ponad pięćset osób to są osoby zweryfikowane.
Warto wspomnieć, że decyzją Ministerstwa Obrony Narodowej szósta Mazowiecka Brygada Wojsk Obrony Terytorialnej nosić będzie imię rotmistrza Witolda Pileckiego.
tysiąc pięćset żołnierzy to jest potencjał, który będzie tutaj Wojsk Obrony Terytorialnych rozwijany w Radomiu.
Oficjalnie brygada swojego patrona otrzyma pierwszego marca podczas głównych uroczystości związanych z Narodowym Dniem Pamięci Żołnierzy Wyklętych.
Tak, etaty cywilne to są etaty tak
W poniedziałek odbyły się kolejne rozmowy władz miasta ze stroną wojskową w sprawie organizacji międzynarodowych pokazów lotniczych Airshow dwa tysiące osiemnaście. Jak zapewnia Mateusz Tyczyński, dyrektor Kancelarii Prezydenta Radomia, rozmowy przebiegają prawidłowo i jest duża szansa na osiągnięcie porozumienia.
Wojsko pracuje, my również jesteśmy gotowi do tego, aby pokazy robić. Brakuje nam dzisiaj tak naprawdę decyzji ministra obrony narodowej, takiej konkretnej, formalnej decyzji o przeprowadzeniu pokazów. No i brakuje nam niestety również pieniędzy w budżecie, ale o tym już pan prezydent dzisiaj rano po wczorajszym spotkaniu poinformował przewodniczącego Wójcika na piśmie. Tak naprawdę do ustalenia pozostały szczegóły, do ustalenia pozostały zapisy umowy porozumienia o współorganizacji.
Aby współorganizować pokazy lotnicze, będzie trzeba wprowadzić zmiany w budżecie miasta na dwa tysiące osiemnasty rok.
Koszty usług komunalnych, które miasto zawsze świadczy podczas pokazów, koszty promocji, koszty przyjęcia naszych gości, którzy zlecą się tu z całego świata, przekraczają milion złotych. Można o tych kosztach oczywiście dyskutować, można je próbować nieco ograniczyć, ale kwota miliona złotych to jest mniej więcej to, co powinno znaleźć się docelowo w budżecie miasta.
Zdaniem dyrektora Mateusza Tyczyńskiego tegoroczne pokazy będą imponujące.
Już dziewięć państw zadeklarowało chęć przylotu swoich, czy to zespołów akrobacyjnych, czy solistów. Również ta wystawa statyczna ma być bardzo bogata. Przed nami ustalenia chociażby formy, czy pokazy mają być płatne, czy bezpłatne. Na pewno będą karty wstępu. Natomiast no, te szczegóły to już leżą po stronie głównie wojska, bo to wojsko jest głównym organizatorem.
Pokazy Airshow dwa tysiące osiemnaście mają odbyć się dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego sierpnia. Urząd Miejski w Radomiu poinformował o tym, że Regionalna Izba Obrachunkowa wezwała Radę Miejską w Radomiu do usunięcia niezgodności z prawem budżetu miasta uchwalonego trzydziestego stycznia dwa tysiące osiemnastego roku. Jak możemy przeczytać w komunikacie magistratu, przewodniczący Kolegium R I O stwierdził, że przyjęcie uchwały budżetowej z poprawkami radnych spowodowało naruszenie artykułu dwieście dwadzieścia dziewięć ustawy o finansach publicznych. Niezgodność ta polega na rozbieżności poziomu wydatków, dochodów, przychodów i deficytu zapisanych w planie budżetu miasta z poziomem tych kwot w wieloletniej prognozie finansowej przyjętej przez radnych w grudniu dwa tysiące siedemnastego roku.
To efekt zamieszania w uchwale budżetowej, jaką wprowadził pan przewodniczący Wójcik, pan przewodniczący Szary i pani Pastuszka Chrobotowicz, ale jesteśmy gotowi pomóc radnym Rady Miejskiej, żeby wyprostować tę sytuację. To są nasze publiczne pieniądze, pieniądze, dzięki którym możemy konsekwentnie zmieniać nasze miasto i jesteśmy gotowi spotkać się z radnymi i wspólnie razem wypracować najlepsze rozwiązania dotyczące budżetu.
Jednak inne zdanie na ten temat ma Dariusz Wójcik, przewodniczący Rady Miejskiej w Radomiu.
Regionalna Izba Obrachunkowa Rzeczywiście stwierdziła, że budżet jest niedostosowany, czy jest niezgodny z wieloletnią prognozą finansową i wyznaczyła czas na dostosowanie wieloletniej prognozy finansowej do budżetu. To było na pierwszej sesji tej nadzwyczajnej, którą zwołał prezydent, ale niestety nie była wpisana rehabilitacja. My tego nie przegłosowaliśmy. Wczoraj na, we wtorek na sesji Rady Miejskiej też był projekt uchwały dostosowujący wieloletnią prognozę finansową do budżetu. Rehabilitacji też nie było. Prezydent zdjął sam już z własnej woli.
Rada Miejska ma czas do dwudziestego drugiego marca na wprowadzenie stosownych zmian, natomiast w poniedziałek ma dojść do spotkania prezydenta z radnymi w sprawie budżetu.
W piątek kolejny ligowy mecz rozegrają siatkarze Cerrad Czarnych Radom. Ekipa Roberta Prygra zmierzy się przed własną publicznością z Beniaminkiem Plus Ligi Aluronem Virtu Warta Zawiercie. Ekipa ze Śląska plasuje się obecnie na dwunastym miejscu.
Drużyna z, z dużym potencjałem sportowym, drużyna doświadczona, mająca w swoim składzie takich zawodników jak Bociek, który był w reprezentacji Polski bardzo dobry, atakujący z dużymi dorobkami w karierze klubowej. Pająk, rozgrywający, również doświadczony i jeden z lepszych rozgrywających w tej chwili w, po, po, z, pol, z polskich zawodników. Doświadczeni reprezentanci swoich krajów, jak David Smith, znany nam w Radomiu, i Matej Patak, libero Koga, także tu w każdy z tych zawodników wymienionych naprawdę w swoim życiu siatkarskim ma się czym poszczycić, jest w dobrym wieku siatkarskim, nie, jest, nie są to juniorzy, nie są to zawodnicy już zgrani, także jest to drużyna bardzo doświadczona i z dużym potencjałem sportowym. E, drużyna, która potrafiła sprawić niespodzianki jak zwycięstwo chociażby w Rzeszowie, ale też i drużyna, która potrafi się potknąć, przegrywając dość gładko z niżej notowanym rywalem. Drużyna, która zaledwie ma dwa punkty przewagi nad strefą barażową i bez wątpienia przyjdzie tutaj walczyć o jakieś punkty, bo w tej chwili jest bardzo ciasno w, w tej dolnej części tabeli i spodziewamy się ciężkiego, ciężkiego pojedynku.
W pierwszym spotkaniu pomiędzy tymi drużynami górą byli Radomianie. Listopadowy mecz nie był jednak łatwą przeprawą dla wojskowych, którzy ekipę z Zawiercia pokonali dopiero po tiebreaku.
Na pewno będzie to trudny pojedynek. Myślę, że może być podobny do tego pojedynku, który rozegraliśmy w Zawierciu. Mam nadzieję, że kolejny raz to my zejdziemy z boiska zwycięsko.
Mecz Cerrad Czarni Radom, Aluron Virtu Warta Zawiercie zostanie rozegrany o godzinie osiemnastej w hali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Narutowicza dziewięć. Telewizyjną relację z tego spotkania przeprowadzi Polsat Sport.
Mankamenty urody, zmarszczki, brak jędrności skóry to już nie problem. Zabiegi medycyny i ginekologii estetycznej Renata Kulawik-Paduszyńska, Wojciech Paduszyński. Zaufaj specjalistom i najlepszym produktom. sześćset cztery dziewięćset osiemdziesiąt pięć osiemset osiemdziesiąt osiem. Zadzwoń, umów się na bezpłatną konsultację i ciesz się pięknem każdego dnia. Promocja na wybrane zabiegi.
Centrum Konferencyjne Biznesowa dziewięć to idealne miejsce na szkolenie, konferencję, imprezę integracyjną. Oferujemy dwie klimatyzowane sale konferencyjne na sto i dwieście pięćdziesiąt osób z nowoczesnym wyposażeniem audiowizualnym w ścisłym centrum Radomia. Do dyspozycji miejsca parkingowe i szatnia. Zapewniamy również catering.
Super Express Taxi. Ekspresowe taksi z rabatami, tylko dwa złote za kilometr. Uwaga, tylko z nami co dziesiąty przejazd gratis. Telefon czterdzieści osiem sto dziewięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt jeden.
Fundacja Zdążyć z Pomocą apeluje o pomoc dla podopiecznego Dariusza Bazana, niepełnosprawnego od urodzenia. Cierpi na postępujący zanik mięśni kończyn dolnych z bardzo mocnym rozszerzaniem się. Pilnie potrzebuje pomocy. Przekaż swój jeden procent podatku. K R S pięć zero trzy siedem dziewięć zero cztery K R S zero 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 trzy siedem dziewięć zero cztery. W cel szczegółowy koniecznie wpisać osiemdziesiąt dwa dwadzieścia pięć Bazan Dariusz, osiem dwa dwa pięć Bazan Dariusz. Nie współczuj, tylko działaj.
W piątek w Radomiu częściowe zachmurzenie, termometry w południe wskażą sześć stopni poniżej zera, na barometrach tysiąc osiem hektopaskali. W sobotę podobna aura, możliwe przelotne opady śniegu, na termometrach do minus pięciu stopni, ciśnienie w dół. W niedzielę bezchmurne niebo, temperatura wzrośnie do minus jednego stopnia, na barometrach tysiąc siedem hektopaskali.